Tak, was founded, found, was found, was found, of course. Uh, if somebody lost it, please come to me.
W czasie pojedynku Stanów Zjednoczonych z rycerzem Estonii.
I równolegle na stanowisku numer dwa kapitan reprezentacji Argentyny, przedstawicielem drużyny z Japonii. Tak więc bardzo egzotyczne y, kraje, y, jeśli chodzi o kulturę średniowiecznego rycerstwa.
To naprawdę niesamowite. Rycerz ze Stanów Zjednoczonych bardzo mocno jakby jest, jest niezmordowany. Ten Amerykanin to jak Terminator.
Tak, tak, cały dzień leci.
Żelazna kondycja, a chyba... No, dziękujemy. No, to jest przewaga chyba zdecydowanie jest po stronie, po stronie Amerykanina w tym momencie.
Leci,
Zaraz zobaczymy, będzie krótka narada.
szesnaście, to na szesnaście chyba będą ostatnie. To już w ogóle będą. Ale będzie mo- No, cały czas jest.
Jay, you want to sit down? Okay.
To może zajechać do Malborka ludzi nie wiem, ale jest ten, nie wiem, jak się na, na to to ja to ja do ciebie zadzwonię, bo ja nie mam...
Five seconds.
Dobra, kiedy... Nie no, na pewno warto przyjechać właśnie pod koniec.
I kolejna runda przed nami. Po szybkiej naradzie zobaczymy, jak potoczy się teraz.
Jak będą potem piątki, dziesiątki i szesnastki. To jest to nie finał, finały to pewnie będą w niedzielę.
I kolejne szybkie ciosy, proszę Państwa, naprawdę. O, tu się mało nie poślizgnął, ale wszystko ustał.
Do you need your strap done, Jay? You might want it done. Do you want it? Do you want your strap done?
No.
Okay, thank you.
Thank you. I appreciate it.
Tu jednak już chyba Amerykanin trochę zwolnił ruchy, ale mimo wszystko dalej zaatakuje Estończyka gradem ciosów. Jest niezmordowany, ewidentnie. Estończyk bardzo ładnie za to blokuje, także można powiedzieć, że... Ale pokażmy w nogę. To ładne odsunięcie się.
Tymczasem rozpoczęła się druga runda, Argentyna kontra Japonia.
Estończyk próbuje skracać dystans i został zagoniony w
よし
i głowica w twarz.
よしよしよしよし。
Potężne naprawdę uderzenie w głowę ze strony rycerza z Estonii. I ładne blokowanie. I kolejne uderzenie w głowę. I stop. Tak jak tak czy tak czy owak jednak mi się wydaje, że jednoznaczna przewaga jest po stronie rycerza ze Stanów Zjednoczonych.
Przerwa techniczna na stanowisku drugim. Szybki mediewalny serwis na łokietnika rycerza z Argentyny.
ジャパンゴールを仕留めたい。
I wygrywają Stany Zjednoczone, proszę Państwa! Wielkie brawa, naprawdę rewelacyjna walka z jego strony. Szybko, konkretnie, bardzo zwinnie, rewelacyjna technika, naprawdę wielkie brawa.
A my wracamy na stanowisko bojowe numer dwa. Japończyk przystępuje do Argentyńczyka, cofając się, nadal wprowadza bardzo celne ciosy. Bardzo ciekawa sytuacja, to cofający się zawodnik wydaje się zdobywa więcej punktów.
Next pair is Poland versus South Africa. And the next pair that's to prepare is France versus England.
うん。いや。
Koniec drugiej rundy. Już za chwilę dowiemy się, czy będzie runda dogrywkowa. Przypomnę, że zawodnik z Argentyny w jednym ze swoich pojedynków no, musiał aż cztery razy wychodzić z szranki. Zobaczymy, jak to będzie w tym miejscu. Zawodnik z Japonii łapie zapalczywie powietrze. No na pewno jeden i drugi ma już,
あ、 helmet off、 helmet off、 helmet off。
dostał już we znaki, jeśli chodzi o, o jego pokłady energii już powoli się wyczerpują, ale myślę, że ci panowie, nie, wygląda na to, że sędziowie wiedzą, że walka została zakończona i zaraz ogłoszą zwycięzcę.
A u nas z kolei, proszę Państwa, nikt inny, tylko nasz reprezentant z Polski stoczy pojedynek z rycerzem z Południowej Afryki.
Yeah!
Huzzah!
Yeah!
Japan! Japan goal!
Japan! Japan!
Japan! Japan! Japan!